Jedź kurwa, bo nagrywam już.
Ogień.
Łogiń! I po ogniu.
O matko.
Ale się skurwysyn drze, nie? Kurwa! O kurwa.
To jeszcze na OLX-a pójdzie.
Ale kierownica czy cały?
Kurwa.
Zawinęło go za bardzo i dęba poszedł.
Nagrane?
Oczywiście, z obydwu kamer. Z obydwu kamer.
Kierownica.
Ale kierownica czy cały? Zawinęło go za bardzo i dęba poszedł.
Nagrane?
Oczywiście, z obydwu kamer. Z obydwu kamer.
Wiemy, żeby nie kupować tej kierownicy.
A taki był ładny, amerykański.
Going out of key to a hymn called Faith and Misery, and plead the company lost the war today. I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the dawning of the rest of our lives on holiday. If the child coming out of time, although the protester has crossed the line, to find the money's on the other side. Can I get another amen? There's a flag wrapped around a score of men. A gag, a plastic bag on a monument. I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the dawning of the rest of our lives On holiday.
Brawo ty!
Plastiki. O kurwa.
To jeszcze na OLX-a pójdzie.
Ale kierownica czy cały?
Kurwa.
Zawinęło go za bardzo i dęba poszedł.
Nagrane?
Oczywiście, z obydwu kamer. Z obydwu kamer.
Wiemy, żeby nie kupować tej kierownicy. Jak silikon.
A taki był ładny, amerykański.
Majster, koszty kurwa. Ja nie nagrałem.
Ochłonąłeś?
Kurwa.
Trzeba by kierownicę wyprostować, kurwa, i musimy tam jechać jak ten, bo on idzie tu. Coś się stało jeszcze? Może nie.
Olej wdupcył.
A ty masz co? Masz R6. Jak wyjebałeś, a silnik chodził, to pluł olejem przez ten, przez skrzynię korbową. Dlatego. Wiesz?
Jeszcze z tyłu jebała.
Ale plastiki są niepotrzebne, będzie szybszy teraz.
Dobra, trytki trzeba.
Kierownicę musimy wyprostować, kurwa.
Na ile ma trytki?
Ale tu musisz troszkę dać, wiesz? Albo tu. To weź ten kask.
Czekaj, nagram. Kurwa, ale była prędkość chyba.
Tutaj to złap. Kurde, go wyjebało w sekundę, kurwa. Jak kurwa.
A ja mówię, kurwa, nie będziesz tego filmu zrobić.
Jeszcze był taki western, kurwa, na tych koniach. To w sekundę go tak, kurwa, złapało.
Ja mam długie trytki.
Ja też mam dzieci. Ale powiem wam, że kurwa piachem żeś mnie zasypał, kurwa.
Masz tutaj długie.
Wy, częstujcie się, kurwa.
Robota, kurwa.
Jeden wyjazd i zaś tydzień w garażu.
Robota jest.
Ty te plastiki to se weź, kurwa.
Kurwa. Ten plastik to chuj, gorzej z przedni.
Tak, tamten to jest, mówię.
Albo go pospawać, chuj wie.
Nie no, weź te kawałki i pospawasz od spodu, kurwa, pójdzie ten.
No.
Albo dasz komuś do klejenia, to je pozbiera.
Kurwa,
Ale wiesz co?
Ale jebany, ja się ino wystraszyłem, jak wyjebałem, żeby chuj na mnie nie spadł. I go nogami odrzuciłem.
Ale wiesz dlaczego? Bo tutaj złapało ci, kurwa, jest.
Tu i tu, nie?
My byśmy lecieli do ciebie, ale myśmy to nagrywali, kurwa. I szkoda było kadry stracić.
Wiesz, złapało mu piach, nie?
Kurwa.
O kurwa.
Chyba nie, nie wiem, czy nie trzeba rozpórki w dupce.
Nie, bo to nie, na rozpórce nie.
Który ma więcej siły, bo ja już nie mam siły.
Nie, chyba rozpórkę trzeba.
Nie, bo ją wygniesz tu.
Tu ją wygniesz. Nie,
Trzeba ją we dwóch i ona się tu podda.
Ale tam trzeba trzymać z tamtej strony. Wiesz o tym?
Po co?
Żebyś jej nie przepierdolił tu na sztycy. A ty masz wzmacnianą sztycę?
Nie.
Nie. No właśnie. A ja mam wzmacnianą, wiesz o co chodzi?
No to tu nie wiadomo, czy sztyca już nie trzyma chyba.
To dawać tam we dwóch przy tej
Sztycę to tam leżak.
Nie, trzeba ją tu do góry.